Pracuję w piekarni Cukierni Putka 28 lat. Przez ten czas firma zmieniła się technologicznie nie do poznania. No jednak nie wynaleziono jeszcze maszyny, która by zawijała faworki. Cały ten proces zawdzięczamy naszym pracownikom, którzy ręcznie zawijają faworki, żeby efektownie wyglądały na naszych stołach.
Praca przy produkcji faworków jest miło spędzonym czasem, w którym wszyscy zbieramy się wspólnie, możemy lepiej się poznać, porozmawiać, pożartować.
Pomimo tego, że pracę wykonujemy ręcznie, nie jest ona męcząca, ale bardzo przyjemna.